Dzień dobry! Obiecałam Wam, że w grudniu będę opowiadać o słowach i ich magicznej mocy. Dziś chciałabym namówić Was do tego, abyście zwracali uwagę na to, co mówicie i jak mówicie, ponieważ ma to swoje konsekwencje. Wpływa na nasze poczucie własnej wartości, może budować relacje, a dodatkowo słowa, które wypowiadamy, wpływają na nasz stan emocjonalny. Zacznę od tego, co oczywiste. Posiadamy umiejętność mówienia. Potrafimy przekazywać myśli za pomocą słów. Większość z nas używa języka automatycznie, a nawet nieświadomie. Jednak słowa są nie tylko nośnikiem informacji. Ważne jest to, aby uświadomić sobie, że wywołują również emocje, obrazy i dźwięki w umyśle człowieka. Przez to język ma duży wpływ na kształtowanie naszych zachowań. Obrazuje to, jak przeżywamy otaczający nas świat, innych ludzi, nas samych. Słowa mogą dodawać odwagi, ale mogą też sprawiać ból. Dlatego poprzez zmianę naszego języka, doboru używanych słów, możemy wpłynąć na własny bądź innych stan emocjonalny. Dlaczego? Bo nasza podświadomość rejestruje to, co słyszy, a nie to, co dzieje się naprawdę. Dlatego tak ważne jest świadome posługiwanie się językiem. I namawiam Was, abyście zaczęli wspierać siebie i innych poprzez słowa, jakich używacie. Jakich zmian warto dokonać, chcąc świadomie podchodzić do tego, co robimy? Mam dla Was kilka porad dotyczących konkretnych słów i zwrotów. Na przykład, zamiast nie mogę, powiedzmy nie chcę. Zamiast powinienem, powinnam, lepiej użyć decyduję, wybieram. Słowo powinienem daje do zrozumienia brak wyboru, a to z kolei wpływa na nasze poczucie własnej wartości, obniżając je. Podobnie jest w przypadku słów nie mogę. Wypowiadając je możemy odczuwać brak kontroli, w przeciwieństwie do nie chcę, decyduję, wybieram, które powodują, że bierzemy odpowiedzialność za swoje decyzje, a dzięki temu odczuwamy sprawczość. Mam problem proponuję zamienić na mam szansę, mam zadanie, a słowo zagrożenie możemy zamienić na wyzwanie. Dzięki temu nastawimy się na szukanie rozwiązań i obniżymy poziom odczuwalnego lęku. Warto zrezygnować ze słowa zagrożenie, ponieważ wywołuje w nas napięcie, stres, lęk, bezradność. Sformułowanie gdyby tylko warto zamienić na następnym razem. W przypadku pierwszym wzmacniamy rozpamiętywanie najczęściej trudnego doświadczenia. Zamartwiamy się, osadzamy się w przeszłości, na którą już nie mamy wpływu. W drugim przypadku wyciągamy wnioski na przyszłość. Uczymy się, odzyskujemy poczucie kontroli.
Nie dam rady? Zamieńmy na poradzę sobie, ponieważ dzięki temu zamiast odbierać, dodajemy sobie pewności siebie. Dlatego poniosłam porażkę zamieńmy na spróbowałam. To straszne, masakra, tragedia, katastrofa. Za każdym razem zastanówmy się, czemu używamy tak mocnych określeń i czy na pewno nie są one wyolbrzymione i adekwatne do sytuacji? Zamiast coś oceniać w ten sposób, skupmy uwagę na faktach, opiszmy, co się wydarzyło i skoncentrujmy się na szukaniu rozwiązań. Wyciągajmy wnioski na przyszłość. Mamy taką tendencję, że często opowiadamy o trudnych sytuacjach z dnia codziennego, używając słów niewspółmiernych do wydarzenia. Często też generalizujemy. Warto zatem zamienić nigdy, zawsze na teraz, kolejny raz, ponieważ jak się dobrze zastanowimy, to ani nigdy, ani zawsze nie są prawdziwymi stwierdzeniami. Muszę zastąp słowem chcę lub wybieram. Słowo muszę ma w sobie przymus i presję. Działa demotywująco, a słowo chcę podkreśla możliwość wyboru i odpowiedzialności. Udało się. Zamieńmy na zrobiłem, zrobiłam, ponieważ udało się, sugeruje przypadkowość, a zrobiłam jest zauważeniem i docenieniem własnego wysiłku. Dlatego, podsumowując, używajmy słów o pozytywnym wydźwięku. Za pomocą języka chwalmy i doceniajmy nie tylko innych, ale przede wszystkim siebie. Aby uświadomić sobie prawdziwą moc oddziaływania słów, chciałabym, żebyście wspólnie ze mną wykonali pewne ciekawe ćwiczenie. Skoncentrujcie się i uruchomcie wyobraźnię. Wymienię Wam zaraz trzy grupy wyrazów, a w każdej z nich znajdą się po trzy słowa. Wasze zadanie polega na tym, aby powtarzać po mnie te słowa w myślach, koncentrując się na nich. Zaczynam. Pierwsza grupa. Samochód. Krzesło. Zielony. Druga grupa. Sto lat, sto lat niech żyje. Dzwonek do drzwi. Głos Twojej mamy. Trzecia grupa. Przyjemność. Zimno. Radość. Jak zareagowaliście na poszczególne grupy wyrazów? Co pojawiło się w Waszych umysłach? Prawdopodobnie, gdy wymieniłam pierwszą grupę wyrazów, w Waszych głowach pojawiły się następujące obrazy. Obraz samochodu, obraz krzesła, kolor zielony. Gdy wymieniłam drugą grupę wyrazów, najprawdopodobniej skojarzyliście sobie ją z konkretnymi dźwiękami. Usłyszeliście w głowie fragment piosenki sto lat, usłyszeliście dźwięk dzwonka do drzwi, usłyszeliście głos waszej mamy.
Trzecia grupa wyrazów odpowiedzialna była za przywołanie w Was pewnych doznań w ciele. Odczuwanie przyjemności, odczuwanie zimna, odczuwanie radości. Jeśli dobrze skoncentrowaliście się na zadaniu, z pewnością sami się właśnie przekonaliście, że słowa wywołują w nas różne stany emocjonalne. Są odpowiedzialne za to, jakie obrazy i dźwięki pojawiają się w naszych głowach. Tym ćwiczeniem chciałam przekonać Was, jak ważne jest, by świadomie używać słów. Zastanówcie się sami i przeanalizujcie, jakie Wy macie swoje słowa klucze, które określają Was, Wasze relacje i Waszą codzienność. Czy dodają Wam odwagi, czy raczej podcinają skrzydła? Namawiam Was serdecznie do tego, abyście tak jak ja uwierzyli w niezwykłą moc słów i świadomie ich używali. Pamiętajcie, że mają one wpływ na Wasz nastrój, sprawczość, odpowiedzialność i relacje z innymi. Kończąc moją wypowiedź i nawiązując do niezwykłej mocy słów, chciałabym szczerze podziękować każdemu, kto obejrzał ten filmik do końca. Dzięki Wam czuję się doceniona i mam poczucie, że to, co robię, ma sens. Także jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia.